Henry, no. Nie wolno. Chodź, idziemy. Tak jest, idziemy. <laughs> Z chęcią by wlazł do nich. Pogonił. Henry, no. Heniu. Henry. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Chodź tutaj. To jest łobuzik. No gdzieś ty wskoczył, głuptaś? Chodź tutaj. Pa, pa, pa. No gdzieś ty wskoczył? Chodź, Heniulka. Głuptasie, głupolu jeden. Chodź tu. Chodź, Heniu, chodź. Ja idę, papa. No chodź tu, durnowaty ty. Ja kudłaty, durnowaty. Ja kudłaty, durnowaty. No będzie film na YouTube. Chodź, durna. Durna głowa, puchata. No co, zimno w jajka teraz, tak? Ty jesteś czubek.